Ciao ragazzi, benvenuti, bentrovati. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o słownictwie. Nie jeden raz wspominałam Wam o tym, że rozszerzanie, wzbogacanie słownictwa powinno być dla Was bardzo ważne, kiedy uczycie się języka obcego. Nie możecie przecież cały czas mówić jednego i tego samego. Dobrze znać różne słowa. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak przezywać tak naprawdę różne osoby. To jest oczywiście odcinek pół żartem, pół serio, z lekkim przymrużeniem oka. Pamiętajcie oczywiście zawsze o tym, z kim macie do czynienia i w jakich sytuacjach jesteście w stanie pozwolić sobie na pewne uwagi, no bo nie z każdym można. Cialtrone jest jednym z moich ulubionych wyrażeń, również w języku polskim. Cialtrone. Co oznacza cialtrone? To łotr, hultaj, rzezimieszek. Oczywiście do szefa ty łotrze nie powiecie, no chyba że zrobi coś niezbyt fajnego. No ale kiedy w pieleszach domowych sobie z kimś żartujecie, no to czemu nie? Non devi credere a quel cialtrone. Nie możesz wierzyć temu łotrowi. Mascalzone jest synonimem do cialtrone. Oznacza również łotr, rzezimieszek, gagatek. Mascalzone. Sei un vero mascalzone. Jesteś prawdziwym rzezimieszkiem. A jak powiedzieć ty draniu, ty gagatku po włosku? Furfante. Furfante, czyli gagatek, drań. To taki ładny rzeczownik. Stai lontano da questa torta, furfante. Trzymaj się z daleka od tego tortu, ty gagatku. Ragazzaccio to rzeczownik dosyć często w języku włoskim używany. Ragazzaccio, ragazzaccio to łobuz. Che ragazzaccio, co za łobuz. Cicciotello to dosyć pieszczotliwe określenie na osobę pulchną, na osobę troszeczkę większą. Nikogo jednak oczywiście nie obrażamy, nie nazywamy w ten sposób, chociaż tak jak powiedziałam wcześniej, nie jest to jakieś brzydkie określenie, ale możecie na przykład kiedyś o sobie tak zażartować albo o waszym piesku chociażby. È un cicciotello perché adora le ciambelle. Jest troszkę pulchny, bo kocha pączki. Broccolo. O tym rzeczowniku pisałam Wam już kiedyś na Instagramie. Kim jest broccolo? No, broccolo to oczywiście również warzywo, czyli brokuł, ale kiedy nazywacie tak jakąś osobę, no to macie na myśli burak. È un broccolo, ma lo conosco da anni, quindi to burak, ale znam go od lat, więc no cóż. Jak powiedzieć leń, obibok, nie rób. Najbardziej używanymi, najczęściej używanymi rzeczownikami będą oczywiście pigrone czy fanullone, ale rzeczownik lazzarone ja uwielbiam, brzmi jakoś tak swojsko. Forza lazzarone, muoviti, no dalej ty leniu, ruszaj się. È un segreto, non lo dire davanti a lui, è un vero chiacchierone. To sekret, to tajemnica, więc nie mów o tym przy nim. To prawdziwy, co oznacza rzeczownik chiacchierone? Plotkarz. Chiacchierone. Chiacchierona to plotkara. Chiacchierone, chiacchierona. Jeśli ktoś zasłużył sobie na określenie kretyn, idiota, no to możecie oczywiście użyć cretino, idiota albo scemo. Ale jeśli chcecie być bardziej delikatni, no to możecie posłużyć się określeniem sciocco, ewentualnie sciocca, mówiąc w rodzaju żeńskim. Sciocco to głuptas, głuptasek. Zazwyczaj oczywiście nie powinna się taka osoba za określenie sciocco obrazić, ale wszystko zależy oczywiście od charakteru, od sytuacji, od kontekstu. No, sciocco, non è vero. Nieprawda, głuptasie, to przecież nie tak. Credulone to osoba łatwowierna, naiwna, taki troszeczkę frajer tak naprawdę, ale określenie credulone nie jest w języku włoskim określeniem jakimś bardzo obraźliwym. Chi te l'ha detto credulone? Kto ci o tym powiedział, ty naiwniaku? Credulone. Kiedy uczycie się słownictwa, możecie oczywiście korzystać z metody tłumaczeniowej, czyli tej starej metody, w której uczycie się tak naprawdę znaczenia danego słowa. Jest wiele osób, które uwielbiają fiszki czy listę ze słówkami i nie ma w tym nic złego. Oczywiście coraz rzadziej korzysta się z tej metody, ale wszystko dobre, co dobre dla Was.
Większe korzyści przynosi podejście leksykalne, czyli podejście, w którym nie uczycie się po prostu znaczenia danego słowa, ale zapamiętujecie takie słowo w całym wyrażeniu, w kontekście. Pamiętajcie więc, żeby wypisywać takie słówko w całym na przykład zdaniu. Pamiętacie wtedy więc doskonale, co ono oznacza. Ćwicząc słownictwo, bardzo dobrze korzystać jest z mentalnego dziennika w formie audio, czyli taki dziennik mentalny, o którym już kilka razy wspominałam, prowadzicie po prostu nagrywając się na dyktafon. Możecie po jakimś czasie, raz na jakiś czas, odsłuchiwać swoich zapisków, swoich nagrań i spróbować zmienić kilka słów, wzbogacać słownictwo. È tutto per oggi, ci vediamo la settimana prossima. Vi auguro un buon fine settimana. Come sempre nie zapomnijcie lajkować oraz subskrybować. Jeśli macie jakiekolwiek pytania czy komentarze, no to oczywiście możecie wypowiedzieć się poniżej. Do zobaczenia za tydzień i miłego weekendu. Ciao, ciao!